Witam Was. Dzisiaj przedstawię Wam historię rodziny Stockdale. Rodzina ta mieszkała w Beach City w stanie Ohio i w 2008 roku stali się dosyć znani. A to dlatego, gdyż wzięli udział w programie telewizyjnym Zamiana Żon. Pewnie wiele z Was zna ten program, ale tak pokrótce przypomnę. W programie tym zostają zestawione ze sobą dwie skrajnie różniące się pod względem stylu życia rodziny. Kobieta z jednej rodziny zamienia się miejscami z kobietą z drugiej rodziny, tak na kilka dni. Najpierw żony dostosowują się do dotychczasowych przyzwyczajeń domowników, następnie wprowadzają swoje zasady. No i tutaj też tak było. Wraz z rodziną Stockdale w programie brała udział rodzina Tonkovich. Te dwie rodziny były dokładnym swoim przeciwieństwem. Rodzina Stockdale mieszkała na farmie. W jej skład wchodzili 44-letnia Kathy, jej 48-letni mąż Tim oraz ich synowie. 11-letni James, 15-letni Jacob, 16-letni Charles i 19-letni Calvin. Głowa rodziny Tim, poza pracą na farmie, występował również w ich rodzinnym zespole, a ponadto miał pełnoetatową pracę. Rozwoził różne składniki odżywcze dla zwierząt po całym stanie. Dzieci natomiast uczyły się w domu. W późniejszym czasie, kiedy były już na tyle dorosłe, to naukę, czyli studia, kontynuowały już poza domem. Zanim to jednak stało się, to całym ich życiem był dom. Dom, w którym panowały dosyć rygorystyczne warunki i zasady. Nie wolno było im się z nikim spotykać. Najstarsi bracia, nawet gdyby chcieli umówić się z kimś na randkę, to nie mogli tego zrobić. To było zabronione. Dlatego też w tamtym czasie żaden z nich nigdy nie miał dziewczyny. Ale rodzice tłumaczyli to w ten sposób, że na wszystko przyjdzie czas. Najpierw chcą wpoić im różne zasady, przygotować ich do tego dorosłego życia, tak aby stali się odpowiedzialnymi osobami i dbali w przyszłości o swoją rodzinę. Po prostu czekali, aż będą w pełni dojrzali i świadomi tego, czego chcą, a nie podejmowali decyzji pochopnie. Przygotowania do tego dorosłego już życia były dosyć ciężkie. Kathy uczyła ich, że tylko ciężką pracą mogą coś osiągnąć w życiu. Chciała, aby wiedzieli, że nie ma nic za darmo. Dlatego też w domu każdy miał swoje obowiązki. Jeden z synów był odpowiedzialny na przykład za zmywanie naczyń po obiedzie, drugi za rozwieszanie prania, ktoś inny za sprzątanie kuchni.
czy też łazienki. Była też taka zasada, jeśli ktoś nabałaganił, to musiał po sobie posprzątać. Dzięki temu w domu panował porządek, każdy wiedział, co ma robić, jakie ma zadania i obowiązki. Jedyną ich tak naprawdę rozrywką był rodzinny zespół muzyczny Bluegrass Band, znany po prostu jako Stockdale Family Band. I całkiem nieźle im szło. Startowali w różnych konkursach, szło im nieźle, odnosili sukcesy. Za wszystkim stała ich mama, to ona była ich menadżerem, wszystkim zarządzała. Często też publikowała filmy z występów swoich synów. Kathy szczyciła się tym, że wychowuje swoje dzieci zgodnie z konserwatywną moralnością i wartościami, zgodnie z wiarą chrześcijańską. Była z tego dumna i sądziła, że oni są szczęśliwi. Ale czy tak było? W tamtym momencie wydawało się, że tak. Ale zapewne brakowało im trochę wolności, ponieważ dzieci jak to dzieci, chłopcy jak to chłopcy, poza nauką i pracą potrzebują też trochę rozrywki, zabawy. A prawda była taka, że telewizji praktycznie wcale nie mogli oglądać, gry wideo były zabronione, ponieważ rodzice uważali, że ich to ogłupia i nic dobrego nie wnosi do ich życia. Dlatego też wynajdywali im różne zajęcia, aby ciągle mieli co robić. I na przykład, jeśli chcieli się w coś pobawić, to musieli najpierw na te przywileje zasłużyć. Na przykład, gdy wykonali jakąś pracę domową, to za to dostawali żetony, które później mogli wymienić na przykład na gumę do żucia, czy też na słuchanie radia. Oczywiście nie mogli wybrać sobie stacji, jaką by chcieli posłuchać. To rodzice decydowali, jaki piosenek mogą słuchać. Rap był tam zakazany. Ponadto nie wolno było im przeklinać. Wiadomo, że rodzina początkowo mieszkała w mieście, ale Kathy i Tim obawiali się, że ich dzieci mogą tam zejść na złą drogę, że ich poukładane życie będzie zagrożone. Nie chcieliby mieli kontakt z papierosami, narkotykami, alkoholem, wulgaryzmami, by nic ich nie zgorszyło, by nie było pokus pod kątem seksualnym. Stąd też decyzja o przeniesieniu się na ubocze z dala od miasta, gdzie wiedli poukładane życie, jedli tylko zdrową żywność i pracowali na roli. W zasadzie rodzice planowali dzieciom, jak ma wyglądać ich cały dzień. Wszystko było pod kontrolą. Wiadomo było, co i o której mają robić. Według nich wszystko, czego potrzebowali, było na farmie. W zasadzie wszystko to, co jedli, pochodziło z ich upraw i hodowli. Czasami tylko było kupowane od lokalnych rolników, ale zdarzało się to rzadko. Nawet w trasy koncertowe zabierali własne jedzenie. Państwo Stockdale uprawiali różne warzywa, rośliny, hodowali kury, takie zwykłe i brojlery.
Dzięki temu mieli swoje jajka oraz mięso. Część z tego była przeznaczona na sprzedaż. Zresztą mieli taką zasadę, że to, czego nie zjedzą, to właśnie idzie na sprzedaż, aby nic się nie zmarnowało. Jedzenie typu fast food, czyli na przykład hamburgery, były u nich zakazane, tak samo jak przetworzona, paczkowana żywność. U nich wszystko było zdrowe i ekologiczne. Dania przyrządzała Katy. Były to tradycyjne potrawy, ale dobrze przemyślane, aby zawierały wszystkie wartości odżywcze. Bardzo ważne było dla nich to, aby posiłek jedli razem i delektowali się nim. Nigdzie się wtedy nie śpieszyli, ponieważ uważali, że jedzenie stanowi podstawę tego, kim jesteśmy i należy tą chwilę celebrować. Według nich slow food było dużo lepsze niż fast food. I tak właśnie rodzina Stockdale żyła sobie według tych wszystkich swoich zasad. Nawet najstarsi synowie nie sprzeciwiali się im. Byli po prostu do tego wszystkiego przyzwyczajeni. To było dla nich normalne, ponieważ nie znali innego życia. Natomiast rodzina, która wraz z nimi brała udział w programie, czyli państwo Tonkowicz, 45-letnia Lori i jej 52-letni mąż John, posiadali troje dzieci. 21-letniego syna Paula, 17-letnią córkę Megan oraz 24-letniego syna Michaela, który nie brał udziału w programie, gdyż w tamtym czasie służył w Iraku. W tej rodzinie wychowywano dzieci bardziej na luzie. Nie mieli konkretnych zasad. Świadczyło o tym na przykład to, że mieszkali wraz z nimi dziewczyna ich syna oraz chłopak ich córki. I nie widzieli w tym nic niestosownego. Dzieciom państwa Tonkowicz pozwalano na wiele. Mieli też bardzo mało obowiązków. W zasadzie tak naprawdę wcale ich nie było. Nie pomagały rodzicom w obowiązkach domowych. Nie było tam jakichś konkretnych zasad. Zupełne przeciwieństwo Stockdale'ów. Dlatego też kiedy Lori Tonkowicz wprowadziła się do nich i poznała ich zasady, to była w szoku, jak sztywne, rygorystyczne życie prowadzą, że dzieci nie mają żadnej w zasadzie swobody. Przez co właśnie w programie często płakała. Uważała, że chłopcy są niewolnikami, zupełnie nie znają zabaw i ich życie jest smutne. Innego zdania natomiast była ich mama, czyli Katy, która twierdziła, że najważniejsze jest to, że mają pod kontrolą ich charaktery i wykształcenie.
W drugim tygodniu zamiany żon każda z kobiet musiała wprowadzić własne zasady w danej rodzinie. Tak więc Katy nie podobało się oczywiście to, że starsze z dzieci państwa Tonkowicz pomieszkują ze swoimi drugimi połówkami. Więc nie była dla nich zbyt miła. Szczególnie bardzo obraźliwie zwracała się do dziewczyny jednego z synów. Ponadto każdy z nich od tej pory miał jakieś obowiązki. Musieli pomagać w pracach domowych. Z kolei w Ohio Lori chciała, aby chłopcy trochę rozerwali się, by ci, którzy mieli 16 i 19 lat, wybrali się na podwójną randkę. Ich tata Tim był temu przeciwny. Uznał, że nie jest im to do niczego potrzebne. Chłopcy również początkowo sceptycznie do tego podchodzili, jednak w końcu dali się namówić i koniec końców bardzo im się to spodobało. Świetnie się bawili. Tego właśnie potrzebowali. Program zakończył się spotkaniem par, które trwało krótko i było bardzo burzliwe. Lori nie podobało się zachowanie Katy. Powiedziała jej, że jest okropną osobą i wybiegła. Jeśli chodzi o rodziny, to czy ta zmiana coś w nich zmieniła? Otóż dzieci państwa Tonkowicz zrozumiały, że zbyt mało pomagają mamie, więc zmieniły swoje zachowanie i odtąd wykonywały różne prace domowe. Poza rozrywkami miały też swoje obowiązki, ale wszystko z umiarem i każdy był zadowolony. Natomiast rodzina Stockdale wróciła do takiego życia, jakie wiedli przed programem. Nadal panowały tam surowe zasady, nic się nie zmieniło. Rodzice sądzili, że jest to najlepsze, co mogą dać swoim dzieciom, że nic więcej do szczęścia im nie trzeba. Ale czy naprawdę każdemu z nich takie życie odpowiadało? Prawie 10 lat później okaże się, że jednak być może coś było nie tak. Otóż 15 czerwca 2017 roku około godziny 16:39 do dyspozytorni hrabstwa Stark w Ohio wpłynęło wezwanie. Dzwoniący szybko odłożył słuchawkę, ale zgodnie z protokołem policja dotarła na miejsce, z którego nadeszło zgłoszenie. I był to dom państwa Stockdale. Kiedy na miejsce przyjechały służby, drzwi do mieszkania były otwarte. Kiedy zbliżyli się do domu, usłyszeli strzał. Policja musiała zatrzymać się, wstrzymać dalsze kroki, aby zapewnić wszystkim bezpieczeństwo i wezwać wsparcie. Kiedy takie wsparcie już było, to weszli do środka. W pobliżu drzwi wejściowych władze znalazły 21-letniego Jamesa.
Był to najmłodszy z synów państwa Stockdale. Chłopak niestety zmarł w wyniku rany postrzałowej. Na piętrze znaleziono martwą Kathy Stockdale. Ona też została postrzelona. Szybko znaleziono również 25-letniego wtedy Jacoba Stockdale'a z raną postrzałową głowy, którą okazało się, że sam sobie zadał. Chłopak ledwo żył. Został przewieziony do szpitala, gdzie ostatecznie uratowano go. Już na samym początku śledztwa ustalono, że sprawcą tej całej masakry był Jacob, lecz motyw wcale nie był jasny, ponieważ nigdy wcześniej chłopak nie był o nic oskarżony, nigdy też policja nie interweniowała w ich domu. A broń, która została użyta do morderstwa, zawsze w tym domu znajdowała się. Więc co takiego się stało? Dodam tutaj, że w czasie morderstw ojca, czyli Tima, nie było w domu, był w pracy, a najstarsi bracia, czyli Charles i Calvin, w tamtym momencie nie należeli już do zespołu, odeszli z niego. W domu rodzinnym również nie mieszkali, wyprowadzili się. Każdy żył na własny rachunek. Calvin założył rodzinę, miał żonę i dzieci. Natomiast nadal wszyscy utrzymywali kontakt, mieli ze sobą bardzo dobre relacje. I to, co się wydarzyło, było dla nich wielkim szokiem. Nie mogli w to uwierzyć. Bill nie mógł pogodzić się ze śmiercią żony. Mówił, że była cudowną kobietą, wspaniałą matką. Było w niej wiele pasji, miłości. Ciągle chciała uczyć się nowych rzeczy. Zależało jej też na tym, aby prowadzić zdrowe, ekologiczne życie. Była też bardzo związana z wiarą chrześcijańską i kochała życie. Cieszyła się nim. Według Tima, jego żona, on, ich dzieci były bardzo szczęśliwe. Wszystko, co robili, nie miało na nich złego wpływu, więc tym bardziej nie mógł zrozumieć, dlaczego Jacob dopuścił się tych czynów. Najstarszy z braci, Calvin, również bardzo przeżył stratę. Ubolewał nad tym, że jego zmarły brat już nie może cieszyć się życiem, że nie spełni swoich marzeń, a interesował się biznesem rozrywkowym i chciał w przyszłości tym właśnie zajmować się. Miał do tego talent, gdyż zawsze go to interesowało i jako jedyny rozkręcał, można powiedzieć, towarzystwo. Miał duże poczucie humoru, był zabawny.
Calvin wspominał też, że James był bardzo utalentowany muzycznie. Niestety nie może już robić tego, co kocha. Jego życie zostało przerwane. Ciężko było to sobie wszystko poukładać w głowie i zrozumieć, jak to mogło się stać. Proces oskarżenia był w tej sprawie powolny, ponieważ Jacob przebywał w szpitalu, dochodząc do siebie po obrażeniach, które sam sobie zadał. Ale kiedy już doszedł do siebie, to został aresztowany i oskarżony o 2 morderstwa. Stało się to we wrześniu 2018 roku, ponad rok po morderstwach. W styczniu 2019 roku odbyła się krótka rozprawa. Wtedy to adwokat Jacoba zażądał dla niego już drugiej oceny psychologicznej. W maju Jacob trafił do szpitala psychiatrycznego, ponieważ uznano go za niezdolnego psychicznie do stawienia się przed sądem. Przez to kolejne rozprawy nie mogły się odbyć, wszystko zostało przesunięte, opóźnione. Kiedy ocena psychologiczna, obserwacja zakończyły się, to Jacob został umieszczony w państwowej placówce psychiatrycznej w celu leczenia psychiatrycznego, z którego dwukrotnie próbował uciec, ale za to nie poniósł żadnej kary. I dopiero w lutym 2020 roku sędzia orzekł, że Jacob Stockdale może stanąć przed sądem. Wydarzyło się to niemal 4 lata po zamordowaniu swojej matki i młodszego brata Jamesa. I ostatecznie w kwietniu 2021 roku Jacob przyznał się do zarzucanych mu czynów, za co otrzymał 30 lat pozbawienia wolności, czyli 15 lat za każde morderstwo. O zwolnienie warunkowe będzie mógł ubiegać się dopiero w 2048 roku. Dodam tutaj, że na każdej z rozpraw był obecny jego ojciec Tim. Wspierał go i prosił sąd, aby jego syn otrzymał najlżejszy możliwy wyrok. Tak jednak nie stało się. Jacob został ukarany, ale ma wsparcie swojej rodziny. Tim i jego pozostali synowie mówią, że przebaczyli mu. Ale pytanie, dlaczego zamordował mamę i brata, pozostało. Tak naprawdę odpowiedzi na to pytanie nikt nie zna. Sam Jacob nie wyjawił nigdy, dlaczego to zrobił, jaki był motyw. Lori Tonkowicz, która brała udział w programie Zamiana Żon wraz z rodziną Stockdale, ma jednak swoją teorię. Twierdzi, że wierzy, iż Jacob pękł pod presją jego superreligijnego i surowego wychowania. Powiedziała, że podczas zamiany Jacob przestraszył się, gdy otrzymał choć odrobinę swobody, w tym pozwolenie na oglądanie telewizji i granie w gry wideo. Bał się po prostu, że spotka go za to jakaś kara.
Że za to spłonie w piekle. Więc jak widać, to wychowanie takie rygorystyczne miało jednak jakiś wpływ na dzieci. Ale czy właśnie to odbiło się na późniejszym życiu Jacoba, na jego psychice i dlatego zamordował swoją mamę oraz brata? No jak wy uważacie? Dlaczego on to zrobił? Czekam jak zwykle na wasze komentarze. Dziękuję Wam, że byliście ze mną, że wysłuchaliście tego odcinka. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie. Dziękuję Wam bardzo za to. I pozdrawiam Was. Życzę Wam miłego dnia, miłej nocy. Do usłyszenia.